Siema, jestem Birut, to jest chyba 19 odcinek z Sherlock Holmes: The Devil's Daughter i dowiedziałem się, że jest to ostatnia sprawa w tutaj tej serii. No także trzeba ją rozwiązać dobrze. Przesłuchamy drugiego gościa. To jest chyba ten na G, tak? Nie pamiętam. Znaczy, no ten, o którym przed chwilą mówiliśmy. No właśnie, na G, Gareth. Już mnie wkurza. On ma te przewody. Mhm. Dobra. No w końcu anarchista, tak? To był ten. Dobra. Jest chory. On ma w dupie, raczej nie jest wystraszony. Odznaka. Symbol anarchistów, dokładnie, tak jak mówiłem. Rana? Czy nie? Nie, to wyglądało jak czerwone po prostu lekko było u mnie na ekranie. Czarne płciła, krzemica. Krzenica? Krzemica? Co to jest? A to? W końcu elektryka, a tamta rana była podobna. Tamta tych trupów. Okay. Gareth jest chory. Wykasuje czarną plwocinę? Okej, jakaś choroba, krzemica. Dobra. Chory. <clears throat> No, nie. No ja nie wiem, czy oni tego nie powiedzą. Wkurza mnie jego gadanie, serio. Wkurza mnie totalnie.
Zobaczmy, co to jest. No, ślepo oczywiście. Benjamin Fowler powiązanie armatycznego próbował usunąć. No tak, to wiemy. I tu nam się coś połączyło. Benjamin Fowler był kiedyś członkiem, ale to już przeszłość. Tak mi się wydaje. Ale kliknijmy to, zobaczymy, czy to na jakąś nam połączy, nie połączy. Klikniemy to. Okej. I teraz tak, rabowanie banków nie jest częścią ideologii anarchistów, wolą oni siać zniszczenie. Thomas Garrett połączył siły z gangiem Rasco, by zemścić się na angielskim banku. Dajmy na razie to. Zobaczymy, czy nam się jakoś ten. Dajmy to. Okej. Tylko tak sprawdzam, nie? Dalej. Tutaj nic. Okej. Niewystarczająca pułapka elektryczna w powodzie technicznym została przygotowana profesjonalnie. Thomas Garrett nie miałby do tego wystarczającej wiedzy. No w końcu jest samoukiem, ja myślę, że mógł się tego nauczyć. Jeżeli teraz byśmy dali tak, teraz tak, to by uznalibyśmy go winnym. Ale póki co tego nie zrobimy, bo nie mamy dowodów. Musimy przepytać jeszcze tamtego gościa. Spacja. Dobra, jeszcze jedno. Ale latarnia elektryczna, myślę, że to jest... Dajmy to. Ale oczywiście, jeżeli damy to, sprawdzę tylko, i damy to, to będzie winny, tak. Ale oczywiście tego też nie chcemy, no bo nie mamy na nich żadnych dowodów. Tak naprawdę póki co każdy z nich jest w takiej samej sytuacji. Tutaj już nic nie możemy zrobić. Co to jest? Pan Fuller jest moderatorem, Benjamin Bowler jest członkiem gangu Rasco. Gangowie ok. Pan Garrett jest mordercą, Thomas Garrett wziął udział w barabunku angielskim, następnie zabił swoich... No dobra. Lecimy dalej. Co my tu mamy? Znajdź podejrzanego, który zdołał uciec ze Scotland Yardu. Dobra, no to lecimy do szpitala. Chyba to jest teraz jedyna opcja, bo przeszukaliśmy wszystkie rzeczy, przesłuchaliśmy też całą resztę. Więc lecimy do szpitala. Tam ten gościu, którego mamy znaleźć, może być, bo tam jakaś kobieta coś tam chyba wyzdrowiała, czy coś takiego, nie wiem. Czyli dziecko chyba. Znaczy chyba, no w sensie to musi być w takim razie jakaś córka jego. Tu nie przeczytam tego. O, ale zobaczmy sobie tutaj, co to jest. Jest Mr. Butcher. Okej. Czyli potrzebował pieniędzy. Potrzebował pieniędzy, okej.
To jest jej matka pewnie. Tak. Zobaczmy sobie, co my tutaj mamy. Poważnie chora, problemy w pracy. Rodzina Butcher ma problemy w pracy, gdyż chodzi w odwiedziny do poważnie. Tak, to by się zgadzało, bo w końcu. No tak, no ma problemy w pracy i to jest po prostu dlatego, bo musi spędzać czas z chorą córką. Tutaj jeszcze coś jest. Okej. Zobaczmy, co pan Butcher ma do powiedzenia. Dzień dobry. Wydaje się na dobrego człowieka. Ale mu w ogóle rura. No. Lek. No właśnie, wiemy to z tego listu. Tylko że Sherlock mają trochę w dupie. <clears throat> Zapytam się jeszcze o pracę, potem zrobimy portret. Co on tak ukrywa wszystko? List z pracy Butchera. No to czemu tak nie pisze od razu, lol. Dobra, zróbmy tutaj jego portret. Okej. No to jest odznaka, pracownik kolei, tak. Guziki. O, tego nie wiem. Tu muszę się kurczę domyślać. Aczkolwiek zróbmy tak. Tam jakieś korale, by widziałem. To pewnie od jego córki.
No, wygląda to jak prezent od córki. Oj, ale coś się musieliśmy pospieszyć. Buty. Jak te buty wyglądają? Wypolerowane, niedawno wyczyszczone. No dobra, czyli kurczę. Skąd masz na to pieniążki? Pierścionek. Żonaty. Dobra, zobaczmy. Jest żonaty, pracuje na kolei. Jest przygnębiony ze względu na chorobę córki, którą bardzo kocha. Jego buty zostały wypolerowane, z całą pewnością zostały niedawno wyczyszczone. Jego droga kamizelka jest bardzo znoszona, co podpowiada, iż był kiedyś majętnym człowiekiem. Pan Butcher kocha swoją córkę, nie wstydzi się nosić dziecięcej bransoletki, by okazać swoje uczucia. Okej. Co nie wyklucza tego, że mógł obrabować bank. No właśnie. Okej. Może. Może dałeś go ukraść. No dobra, zobaczmy. Znosić to mego pracy był w stanie założyć. Powiem tak. Aha, no byłby w stanie, ale czy to zrobił, to już jest inna sprawa, tak? Coś tu jeszcze jest. Napad na bank elektryk. Dobra. Jego córka jest chora i potrzebuje wsparcia, nie zaryzykowałoby zadawania się z bandytami. Dajmy na razie tak, wiecie. No ja wiem, że to nie pasuje i trzeba kogoś oskarżyć. Ale zostawmy na razie to tak. Pytanie, dlaczego tutaj nie ma. Dobra, zobaczmy, co my możemy jeszcze zrobić właściwie. To nam proponuje, żeby od razu iść tam. Przeszukaj kanały pod sklepem, ale my już to zrobiliśmy, o co chodzi? Dobra, ale tak sobie teraz jeszcze myślę, ale my tu już nie możemy chyba nic zrobić, w sensie. No właśnie. I cały czas nam pokazuje tutaj B, żeby kliknąć, no więc myślę, że tutaj trzeba metodą prób i błędów dojść do tego, kto tutaj, wiecie, kto mógł to zrobić. Więc tak, zacznijmy od tego, nie lubię go, więc zacznijmy od niego. Po prostu. Zacznijmy od niego. Nie, błagam, nie, co jest jakieś dziwne w ogóle podejście. Oskarżmy go. I zobaczymy, po prostu wybierzemy najlepszą opcję, tak? Najbardziej jakby wiecie. Sprawdzimy wszystkie po prostu.
Jesteśmy i zobaczymy. I co z tego wyniknie. <clears throat> Mhm. No dobra, przestań gadać, że mnie wkurzasz. No właśnie. Jezu, nie mogę go słuchać, nienawidzę typa, nie? Udław się. Udław się. Sprawdź konkluzję. To nie był on. Ale ja tylko chciałem to sprawdzić. Otwórz zakończenie. Ja tylko chciałem to sprawdzić. Po prostu, bo nie, jakby nie miałem żadnych podejrzeń mocniejszych na żadnego z nich, więc zacząłem od niego, bo go nie lubię. Aczkolwiek wydaje mi się, że to on będzie winien, bo jest, wydaje się, najnormalniejszy. Tego anarchistę pewnie nikt nie lubi, więc... Tego anarchistę pewnie nikt nie lubi, więc ten. Więc weźmiemy teraz tak. Aczkolwiek on ma te papierosy, ale to też, no to są popularne papierosy, sami powiedzieli. Ale patrzcie, to jest ta kulka jest duża. No zresztą zobaczymy. Nie, no to nie jest żadne, to nie jest żadne alibi tak naprawdę, w sensie żadne usprawiedliwienie. O, to chciałem powiedzieć. Zobaczmy sobie, co powie pan Butcher. Panie Holmes. <clears throat> No ale to już, no właśnie. No okej, szkoda mi tego dziecka, ale no jakby obrabowałeś bank i zabiłeś parę osób. Zobaczymy, sprawdzimy konkluzję zaraz, czy... 18%. No i tak to jest to. Widzicie, 18% tylko to zrobiło. Pewnie część z nich powiedziała, że on nie jest winny, że darowała mu. W sensie, że jest winny, ale darowała mu, ale no kurde. Jakby rozumiem, kocha dziecko, ale morderstwo to morderstwo, tak? I obrabowanie banku to obrabowanie banku. Mimo wszystko. Ja nie zmienię tego, ale no po prostu jest winny. Mimo że mi go szkoda. Zaakceptuj decyzję. Tak. Klikamy tak. I jeszcze jeden chyba będzie rozdział, okej. Myślałem, że to jest ostatni. Sny w gorączce i to będzie związane z naszą sąsiadką. Okej. Myślałem, że to jest ostatni rozdział, ale wcześniej mówiłem, że przedostatni, także nie byłem pewien. Okej.
Holmes, at last you're back.
Poprzedni odcinek.
We can't find Kate. What? She went for her lesson, but the teacher says that Kate never arrived.
Mrs. Hudson?
She's gone out to ask around the neighborhood.
No nieciekawie. Poprzedni odcinek skończyłem generalnie, dlatego tam było cięcie, ale patrzę, że trwał 15 minut, więc stwierdziłem, że no dokończę tutaj jeszcze.
Kate, are you here?
No i jak widzicie, zaczynamy nowy rozdział. W sumie miniaturki nie będą podzielone, bo będzie to krótki rozdział z tego co wiem.
Kate!
No i szukamy Kate, czyli naszej córki. I jak są jakieś odgłosy w tle, to sorki. Co tu jest teraz? Aha, czyli jakby robimy teraz...
She was writing something here.
Robimy jakby teraz taki ten...
Kate took her diary.
Tak jak robimy z postaciami, tak teraz robimy z jej pokojem.
What happened here?
Walizka pakowała się.
Why would she take her suitcase?
Chyba strzeliła w focha.
Why was it?
Ale coś minęliśmy. Jest pamiętnik. Zabrano walizkę. Okej.
Kate packed her things and left. I don't understand.
Co tam się zbiło?
What's that? The sound came from Alice's room. Alice!
O Jezu, ta psycholka.
Kate! Kate!
Co jest?
Where are you?
Ogółem to jest przedostatni odcinek, nie wiem, czy to powiedziałem, ale to jest przedostatni odcinek.
Anything right! I've had enough of you not caring about me! You don't understand anything! I wish Alice would adopt me!
Dawaj, otwieraj to. I ogółem nagrywam to 20 chyba, nie wiem, 9 czy tam 30 maja. I zamierzam następną serię, taką dłuższą, zamierzam nagrać Red Dead Redemption 2.
Alice?
Być może już to widzicie, nie wiem, nagrywam to na zapas.
Where is my daughter?
Your daughter? You don't have one, Mr.
Być może już Red Dead jest na kanale, nie wiem, zobaczymy.
Holmes. You never did.
Co jej zrobiłeś?
My God! My daughter, what did you do to her?
Ja tu nie będę jej bić.
What you could never do, I made her happy.
Co za psycholka. A ja powiedziałem, że ona jest spoko.
Care what you think. Where is Kate?
You fool. You're useless to her. Why even bother?
Nie no, nie będę jej tu nic robić.
Holmes, this is useless. She won't talk.
Właśnie, nie potrzebujemy jej.
I'll make her talk.
We don't need her.
No właśnie.
Just use your skill. I'll take care of her.
Dobra, przeszukaj pokój Alice. Nie no, ja tu nic nie chciałem od niej. A nie, mogę zrobić jej ten. Mogę zrobić jej czarny welon, strój żałobny. To ona walała jakieś rytuały swoje? Bilet? O kurde. Brudna od czegoś, co to jest? Kreda. Ona odwalała jakieś rytuały swoje pewnie. Jak to, kurde, ta psycholka.
I remember this place From my last visit, it's different now.
No tak porozwalane wszystko. Zaznacz przedmioty, które zniknęły od twojej ostatniej tej przeszłości. A, czyli tak jakby wycofamy się w przeszłości. A, i tu mamy ten. No dobra, to co zniknęło? Świeca przy krześle. Księga czarów zniknęła. Stół zniknął. Fonograf zniknął. Portret zniknął. Lustro. Nie, wózek tam stał, nie? No właśnie. Czyli to może być po prostu coś poprzestawiane, a lustro? Czekajcie. Lustro. No nie ma, ale a tu... A, tu jest przykryte, dobra. Lustro nie. To jest?
This is what I heard from upstairs.
O, dobra. Wózek nie. Zegar... Gdzie? Gdzieś widziałem zegar. Gdzieś widziałem zegar. Tak, tu jest, dobra. Zgadza się?
I remember this place from my last visit. Something was taken from here.
No dobra. Co my tu mamy teraz? Żałobny. Okej. Nie, nie, ale tam chyba coś jeszcze. Przeprowadzić seans, by porozmawiać z ojcem? Co jest? Co my tu mamy? Alice mogła odwiedzić cmentarz. O kurde. Czy zabrała stąd też Kate? Nie wiem. To przeniesie nas? A nie.
The lead goes to the cemetery.
A jednak tak. Idziemy na cmentarz.
Watson, keep an eye on her.
Tu widziałem, że kropka była, ale nie sprawdziłem tego. Drzwi?
Kate! Are you here?
Co tu się odwala?
Kate, what did she do to you?
Sorki za cięcie, ale musiałem coś sprawdzić. Dobra, co to jest za księga?
Alice brought them to perform the ritual.
Okej, czyli... Co to za rytuał? W sensie, co, jak ona się niby z ojcem spotkała?
Those candles have been alight for almost 3 hours.
Skąd ty to wiesz?
That's where Alice's father was buried.
Jakieś napisy? I można sprawdzić te napisy?
Felled by bullet
Ściętego kulą? To chyba więcej, to musi być jakieś zdanie. To co, odtąd?
of four others,
Nie, czterech innych to...
and find the crypt.
A nie, to odtąd? Idź na stary cmentarz
Go to the old cemetery of four others and find the crypt on the cross.
i znajdź kryptę na skrzyżowaniu starego...
Trampled by feet, felled by bullet, scholar of Rome, earth-digging giant.
Czyli trzeba iść na jakąś tą...
These writings constitute a single message, a guide.
Trzeba iść na jakąś... do jakiejś krypty. Tędy?
Kate! Kate!
O kurde, co? To jest mumia.
Oh my God.
It's Alice's father mummified.
Masakra. Dobra, to nigdy nie było nic ważnego, także olewam to.
It's Alice's father mummified.
Co tam jest?
Madame Destiny.
Madame Destiny.
A map of British...
Po co nam to?
The storm. Alice.
Co? Przechowywała rzeczy swojego... Ona tu śpi?
Alice sleeps here.
Nie. Co za psycholka.
Alice is not merely peculiar, she is mentally ill.
No, o tym mówię.
I hope Kate didn't see this.
O nie, źle. Nie no, ale żeby takie coś odwalać. Dobra, czyli tak, to jest stara cmentarzownia jakaś, czyli pewnie tam gdzieś trzeba iść. Nie no, ale... Teraz którędy? Tędy nie. Tędy po prostu z powrotem? To w lewo gdzieś? To tu musi być przejście. No nie, chyba nie. Ej, to ja się zgubiłem. Tu jest coś, nie. To się tak po prostu pali, bo to jest latarnia. Trzeba znaleźć kryptę, sprawdzić kryptę ojca. Gdzie jest ta krypta niby? To ona tu nie jest? No przecież to jest ta krypta, to gdzie ja mam jeszcze sprawdzić? Co ja mam tu sprawdzić niby jeszcze? No to już jest sprawdzone wszystko. Co tu mogłem zrobić?
It's Alice's father mummified.
A dobra, tu jeszcze przegapiłem coś. Pamiętnik Kate był jakiś. Aha. Aha, i ona to pisywała wszystko.
Where do we find him, Father?
To nieźle. Co jest z nią?
Alice, my daughter. Alice? I know the answer to your question.
Okej, wszystko jasne. Opętało ją.
I can't believe that Alice made my little girl go through all this. Damned woman!
Dobra, teraz nam się odblokuje ta krypta. Okej. Ale wiecie co, tą kryptę znajdziemy już sobie w następnym odcinku. Także co, pamiętajcie o łapce w górę, subskrypcjach, a ja żegnam się z wami. Siema!